Cześć, z tej strony Adam, na co dzień prowadzę kanał Spuerad, a to jest czternasty odcinek naszej wspólnej podróży przez grę LEGO Builder's Journey. Słuchajcie, w poprzednim odcinku wyszliśmy z ciemności przy pomocy syna. E, teraz przenosimy się z powrotem do ojca, który nie mam pojęcia, co robi dalej. Jak to słusznie mi ktoś napisał e, w komentarzach, e, pracuje w fotowoltaice. Także tak, dosyć cel, celna uwaga to jest. Słuchajcie, jeśli chcecie przejść dalszy, w dalszy etap podróży, to w tym momencie możecie dać lajka, łapkę w górę i możecie coś na mi napisać miłego pod tym filmem. I zapraszam was na ten odcinek, w którym nie mam pojęcia, ile zrobimy poziomów. Ostatnio robimy tych poziomów dosyć sporo. Może się okazać, że zrobimy tym razem jeszcze więcej niż poprzednio, a zrobiliśmy chyba pięć, więc w ogóle kosmos. Ojciec zarabia te gwiazdki. A i akcja się przenosi tym razem do syna, który się aż tak jeszcze nie wydostał, żeby można było mówić o jakimś sukcesie. A może będzie można za niedługo. Co zrobić? Bo mogę teraz czapeczką się posługiwać. Pytanie moje jest takie. O, patrzcie, to jest taki poziom wielowątkowy teraz. Sprytne. Ja mu to dam. Rzucę mu w darze tego, tę te flagę. Nie, to tak nie działa, ale spadła mu w dół. A, to słabo. To inaczej zrobimy. Ja mu zostawię czapeczkę. Nie? Nie zostawię mu czapeczki. A może zostawię. O. Patrzcie, widzicie? Wyślę mu tę czapeczkę. Tak? Wysyłam ci czapeczkę, ojciec. Nie mam pojęcia, co ona ci da, ale... No jest tu moja czapeczka. Widzisz ją?
No centralnie jest. O! I przy okazji... <laughs> Zaraz zgubię tę czapeczkę. Dobra, czapeczka jak widać nic nie daje. Czapeczkę mogę tu założyć. No i zobaczymy, jak to wpłynie na całą maszynę. No coś wpłynęło, ale... Wiem. Ale to schrzaniłem sprawę troszeczkę. Patrzcie. A nawet nie musicie patrzeć. Wyślemy mu jeszcze raz w dół tę platformę następną. Kolejna gwiazdka do kolekcji. I zaraz zobaczycie, co się dzieje. Ja teraz postawię tutaj to. Jednak nie. A może jednak. I co, może? Albo nie, wiem. Ale to źle się do tego zabrałem. Teraz się zabrałem nawet jeszcze lepiej. Jeszcze raz. Jeszcze raz wyślemy y, platformę na dół. Zaraz się ojcu skończy dzień pracy. Mały się stąd nie wydostanie. Jak on tu wlazł w ogóle? Ja chciał tylko odwiedzić ojca w pracy, no. A on tak w ogóle, jak gdyby nigdy nic sobie poszedł do tej pracy i... Wywalone, młodego nie ma. No i zaraz zobaczymy, co nam ta zagadka tutaj... I co zrobiłem? O! Okej. Kolejny elemencik zbudowałem. No nieźle. Czyli to nigdzie się nie przydaje. Mam rację? No nigdzie. Okej. Wysyłamy kolejną platformę. Dziękuję bardzo za akceptację. I wyruszamy dalej. I co mi z tego, że wyruszymy dalej?
O, coś jest... Dzień dobry, robociku. O, dobrze. No to wysyłamy ojcu patyczek. W końcu. O właśnie. No i nawet położymy na tym flagę. Cudownie, wspaniale. Bardzo się cieszę. Jest flaga. I ona się powinna tutaj zablokować, a jednak nie. A po co mi ta flaga? Gdzie ja mam ją wbić? Gdzie jest patyk? Czy ja coś schrzaniłem? Nie, nic nie schrzaniłem. Ja muszę zablokować tę maszynerię. Dobra, już wszystko jasne. To zaraz to wróci i... I spoko. A ojciec nie widzi nic dziwnego, nie? Robota sama się teraz wykonuje. W ogóle nic dziwnego. Nic nie widzę. Dobrze, teraz jest git. Teraz jest świetnie. Aha, dobrze. Świetnie. No to wchodzimy. Po kolei. Cudownie. Dobra, jestem na tej platformie. Chcę moją czapeczkę. No, jakby można było ją na mnie postawić, to byłbym w ogóle wdzięczny. No dobra, na razie nie można. I co ja mam, gdzie ja mam iść teraz? W tym momencie, co ja mam robić? Jestem na środku. I co, mam to puścić teraz? Przecież ja umrę. No właśnie. To nie załapałem rozwiązania tej zagadki. Najwidoczniej. Chyba wiem. Dobra. Już wszystko wiem.
To omijam. I teraz tak. A nie! Bo tu nie mam drogi. Okej, to bez sensu to jest to, co ja robię teraz. O! Super! To jest idealne. To jest idealne to, co zrobiłem. I teraz puszczam. I się udało. Super, robocik też. Też się udał. Znaczy też się cieszy. Super, jednoczymy się z tatuśkiem. Rewelacja. Delektujmy się tą piękną muzyką. A, to jeszcze nie? Naruszyliśmy jakiś security breach, tak? Kurde. No dobra. Niedobrze. No, fajnie. Dajcie mi tego klocka z powrotem. Robocie? Gdzie jedziemy? A, ojciec jedzie sprawdzić, co się dzieje, okej. No nie przerwę odcinka w takim momencie. Musiałem pokręcić tym pokrętłem. W sensie tylko wcisnąć X, ale jednak. Ratuj swoje dziecko! A, i tak musiałem pokręcić. W sensie muszę kręcić teraz gałką pada. Znaczy tylko popchnąć do góry w sumie. Dobra, no mechanizm uruchomiony, jak widać. O! Jest twoje dziecko. Świetnie. Jak je odzyskać teraz? To jest pytanie.
Poważnie. Uważam, że to właściwe pytanie. Lecisz za nim. Nie poddawaj się, ojciec. Koniec, robimy sobie drogę. Super. Dobra, trzeba to jakoś wszystko naraz uruchomić? Tak, plujcie tym. Ty wciągaj, wciągaj. Dobrze. Super. Kolejna lokacja. Pluj tym. A ty wciągaj. Dajesz, plujesz. I nic? A! Okej. Jest jakiś wzór na to, czy po prostu muszę jednokolorowe na przykład? Dobra, żadne z tych. Okej, pomarańczowe, pomarańczowe. Okej, ma to sens. Bo świeci się lampka pomarańczowa, to potem zgaduję, że muszę pomarańczowe, ale... Jeszcze raz. Zanim wypadną wszystkie, to mógłbym zebrać chociaż trochę? No. Dwa. Tutaj jeszcze i trzeci. Dobra. To jeszcze nie koniec. No kurde, spadają, zanim je zdążę zebrać. No to jest ewidentnie o to chodzi. Dobra, wciągamy z powrotem. Tak, zielone światło mam. Pierwsze. To teraz które mam zebrać? W dalszym ciągu pomarańczowe? No to już. Kurde bela, no nie wierzę. Teraz cię wciągam. Dobra, druga lampka. Teraz znowu pomarańczowe.
Wypluwaj z siebie dużo. No. No, ale nie aż tyle, żebym nie mógł tego zebrać, tak? Jeju. Dobra, już mam połowę. No, super, jedno zebrane. Drugie. Złapałem w ostatniej chwili. I chowamy z powrotem. I jest przejście otwarte, okej. To pozwólcie mi znaleźć to dziecko. No nie, ono się dalej przemieszcza. No świetnie. Na czym polega ta zagadka? Aha. Tutaj pionowo, tu poziomo, okej. Nie, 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 nie puścisz mnie? No teraz musisz. Jak to? Na czym polega zagadka? Dobra, czemu on kręci główką? No ale one są wciągane! Kurde, nie mogę złapać nawet tych... Tych klocków nie mogę złapać. No widzicie? Nie mogę. Ale frustrujące. No nie. Dlaczego? No, nie mogę złapać tych klocków, poważnie. Nie wiem, o co chodzi. Tego nie mogę, co wypadł na przykład. No, żadnego nie mogłem złapać. Bez sensu. Te, co leżą tutaj, co się zatrzymały, też ich nie mogę złapać. Na czym polega ta zagadka?
Hmm. Czy ja w tym momencie zasilam jakoś tę maszynę? Może ja ją muszę skierować na zielone, bo ona się świeci na zielono. Centralnie na środek. Nie macie takiego wrażenia? Że teraz? No nie, no dalej kręci łbem. Na pomarańczowe też specjalnie nie mogę, bo nie mam jak. Bez sensu. Dobra, kręćmy strasznie długo, aż coś z tego wyjdzie. Może to trzeba po prostu ładować i ładować i ładować. Nie wiem, poddaję się. Kurczę, nie wiem, o co chodzi. Tu temu nie wiem, o co chodzi. Temu też. Tutaj nie mam pojęcia. O! Teraz się udało. I teraz muszę go naładować z powrotem jakby. Tak? O, teraz się naładuje. Świetnie. I znowu na kolejną pustą przegródkę. Dobra, załapałem. Ale to był problem z mojej strony, żeby to załapać. Tak, jeszcze raz powtórzyć tę kombinację. Ona była prosta jednak. Nie podoba mi się to, ile czasu mi to zajęło. I w dół. Okej. Platforma jest zrobiona. Czy droga jest otwarta? Tak, no jeszcze tego by brakowało, jakbym musiał zrobić kilka takich platform, nie? Już w ogóle byłby przypał. O, rozdzielaczka klocków. Słuchajcie, może to jest dobry moment, żeby ten odcinek skończyć. Mam nadzieję, jeszcze się pies rozszczekał za oknem, więc tak, to jest dobry moment, żeby ten odcinek skończyć. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak było, no to wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę i subskrypcją, a ojciec może tu umrzeć i spaść? A bo to było dziecko w ogóle, ja tu dzieckiem byłem. I co? I znowu na dół? I znowu muszę ratować dzieciaka? Nie. Widzicie? Tak, to jest dobry moment, żeby, żeby skończyć odcinek. To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.